Zawsze chciałam być lekarzem.
Lekarzem?
Tak.
Aha. A dlaczego lekarzem?
No nie wiem, chciałam leczyć ludzi. Ale później mnie ta krew przerażała. No dobra.
Dobra, ja muszę iść po...
Teraz jakąś herbatkę.
Tak, i wtedy idziemy. A kto to jest, ej? Wiesz?
Przecież tam piszę, przeczytaj.
To pisze, tu pisze pełno, nie wiadomo kto to. Przewodniczący Ryszard Bugajski.
Ja mam kawę. Tu.
To jest przewodniczący jury konkursu głównego 39. Festiwalu Filmowego w Gdyni. Nie wiem, czy będę Miłosława.
O, kierownik dzwoni. Dzień dobry, panie kierowniku. Nie wiem, czy to jest mokre, czy to faktycznie się tak klei, ale zaraz ktoś podejdzie. A my myślimy, że to jest tłuste coś.
To chyba nie jest Olbrychski, absolutnie nie on.
Gosia, przetrzyj okulary. To jest taki retusz, no jak nie obryski, no co ty, przecież to widać.
No co ty? To on jakiś dziwny tutaj, nie.
Oczywiście. No to tak wiesz, zbliżony i starość wychodzi.
Jan Daniel. Nie, może i on. Szczurki dwa są. Obydwa są fajne. Jeden i drugi. I tata, i syn. Pociągnij, Mariosza.
Dobra, dziewczyny, idziemy.
Nie, to trzeba wypłukać, Gosia, jeszcze tą moc.
Dobra, ale wiesz, tutaj widzę to, o, tu weź.
Teraz niech ona ten weźmie i spłucze wodą.
Iwona, tu. Bo takie czarne, o.
Czystą wodą samą.
Widzisz, bo to czarne zeszło, brudne. A to. Ale to i tak nie wyjdzie, bo to jest tłuszcz.
Ale Boże, no przecież myśmy to wycierały na mokro. Plamy są.
No i nie zejdą. Ja nawet nie wiem, jakie filmy w tym roku są. Ja polskie mało film oglądam.
Niemoralna propozycja.
Ale to jest nasz film?
No. Nie, amerykański.
Proszę? Tak?
Aha.
Amerykański, niemoralna propozycja, co ty?
No przecież.
Noc za $1000, nie, nie, to było więcej, za $1 000 000 chyba.
Nie wiem, nie byłam przy tym.
O nie, nie widziałeś? <laughs> W polskiej wersji byśmy chciały.
O.
<laughs>
Ten Małaszyński nadawałby się.
Ale ty masz zbereżne myśli, mój Boże.
Dajże mi rękę na drogę.
Hej, Oleńka, Oleńka, zanim my się już nie obaczymy? Nie,
Tak inaczej było niż teraz. Przecież i drinkowali sobie, czy siedzieli kawkę, aktorki piły, nie? A teraz? Nie. Albo pieniędzów nie mają. Pieniędzy nie mają aktorzy. No i tak to jest.
nie płacz, bo oszaleję. Bądź zdrowa!
Bądź zdrów.